W wakacyjnym tygodniu dzieci z klubu Osiedla Kopernika wyruszyły na długi spacer do Lasku Miejskiego, który jest popularnym miejscem spotkań, spacerów i wycieczek rowerowych. Na boisku za ogrodem działkowym klubowicze rozłożyli kocyki i urządzili sobie piknik. Oprócz smakołyków nie brakowało także wesołych gier i zabaw. Była to okazja, by pochwalić się swoimi umiejętnościami i sprawnością fizyczną.
Byliśmy na boisku i mieliśmy różne przekąski, jedliśmy, bawiliśmy się w różne zabawy i było fajnie.
Czyli był piknik, tak?
Tak, był piknik. No, teraz przyszliśmy tu i też sobie trochę odpoczywamy.
Mamy tutaj jeziorko, różne takie kwiatki, widok na drzewa i różne inne rzeczy, jak na przykład lasek.
No, po prostu piękne widoki, tak powiem.
Ja jestem tutaj pierwszy raz.
Ja tutaj już byłam z Julą i byłam z jej bratem, z moją mamą, z jej tatą.
Jechaliśmy na rowerach.
Na rowerach je przyjeżdżacie
Tak, przyjeżdżamy tutaj na rowerach.
często?
Nie. Nie aż tak często, ale no,
Ale podoba wam się tutaj, tak? Miło jest tutaj spędzać czas?
tak, fajnie.
Tak. Byliśmy na leśnym parku miejskim i teraz znajdujemy się tutaj.
Następnie grupa ruszyła do ogrodu botanicznego, by podziwiać piękną przyrodę. Odpoczywając po spacerze, dzieci wzięły udział w konkursach, w których opowiadały o swoich wakacyjnych przygodach oraz śpiewały piosenki.
Szkoła to fajne miejsce, codziennie chodzić musimy tam. Nie zakuwać, nie łapać uwagi, nie lać wody jak kran. Mam zeszyty, książki, lektury na polski, lecz chęci brakuje mi. Tobie też pewnie chodzi po głowie ta myśl, czy na pewno musimy tam iść, czy na pewno ziom byłem, chodźmy stąd i już się nie przejmuj, tylko losem z matmy kiedyś poprawisz na trzy. Nauczycielom nie psuj krwi, więc chodź, pewny będzie spok. Jak nic nie umiesz, zostań z dala od drzwi. Nie chce ci się tak jak mi, dawaj zrywamy bestii. O.
Kolejnym ciekawym wydarzeniem dla dzieci z placówek WSM była wycieczka do Muzeum Produkcji Zapałek w Częstochowie, które należy do szlaku zabytków techniki województwa śląskiego.
Co ciekawego dzieci mogą tutaj obecnie zobaczyć?
Proszę pani, to co widziały, czyli historyczną fabrykę, historyczną technologię, a dodatkowo jeszcze bardzo fajne i etykiety, i rzeźby z jednej zapałki, i wiele, wiele takich ciekawych smaczków. W 2010 roku przerwaliśmy produkcję w związku z wpisem do rejestru zabytków. Mieliśmy już opracowaną wcześniej koncepcję funkcjonowania, która miała być wdrożona, a ten wpis miał tylko jakby umożliwić Pozyskanie stosownych funduszy unijnych. Tych zapałek nie trzeba tu produkować, trzeba pokazać, jak je się produkuje. A zapałki, które są w Polsce, są produkowane w Azji, proszę pani. Jest jedna fabryka w Polsce, to są Czechowice-Dziedzice, no i my, ten zakład historyczny. Natomiast dzisiaj trzeba pokazać to zastosowanie.
Muzeum Zapałek to fabryka, której kilkudziesięcioletnia technika jest atrakcją dla odwiedzających to miejsce wycieczek. Z kolei dzieci ze Spółdzielczego Domu Kultury wzięły udział nieco wcześniej w zajęciach z trenerem piłki nożnej Danielem Maczurkiem. Milusińscy rozpoczęli je od ćwiczeń poprawiających koordynację ruchową. Jak się okazało, można doskonale połączyć naukę z dobrą zabawą. Punktem kulminacyjnym spotkania był wyczekiwany przez wszystkie dzieci mecz piłki nożnej. Niezaprzeczalnym jest również fakt, że dziewczęta bardzo dobrze sobie radzą na boisku i są sprawne ruchowo.